Eluwina, moi drodzy, ja jestem Kacper Błoński i dzisiaj jestem z moją dziewczyną Julią Kosterą.
Po raz kolejny, dzień dobry.
No, witamy wszystkich. Mieliśmy dzisiaj nagrywać film, jak uczę Julkę jeździć samochodem, ale niestety warunki pogodowe nam y, nie pozwoliły na to, bo zaczął sypać śnieg.
I było ciemno, jak skończyłam się malować.
I, i zanim Julka skończyła się malować, też się zrobiło ciemno. Wcześniej była ładna pogoda.
No ale byłam na treningu.
Ale to będzie następny filmik, który będziecie mogli obejrzeć, więc subskrybujcie kanał, żeby niczego nie przegapić. Możecie też subskrybować kanał Julki. Teraz mi się uda trafić. Tu wyskoczy teraz link do twojego kanału. Dobra, pięknie. A co zrobimy w zamian? W dzisiejszym odcinku
Będziesz zgadywał ceny moich babskich rzeczy.
chłop zgaduje ceny damskich rzeczy.
I może też nie będziesz wiedział, co to są za rzeczy, więc przy okazji się doedukujesz.
Czyli mogę zgadywać?
Co to jest i cena od razu. A, i jeszcze sześćdziesiąt procent z was nie subskrybuje tego.
Nie subskrybuję tego kanału, więc możecie zasubskrybować, bo...
<laughs> Bo tak, zaczynamy.
Bo tak trzeba.
Zamknij oczy najpierw.
Mhm.
Ja najpierw zaprezentuję do kamery takie coś. No dobra, więc patrz, masz to.
No, już?
Tak. Tak, tak, tak.
Otworzyć mogę?
Trzymaj.
Magic Box. Colors of my beauty. My luck. To są lakiery hybrydowe.
Tak, no bo przeczytałeś, ale to nie jest istotne.
<laughs>
Tutaj chodzi głównie o zgadywanie ceny.
Tak, tak, tak. Wiem, wiem, wiem.
Jest teraz na to promocja, ale będziesz zgadywał tą oryginalną cenę, która była przed promocją.
Dobra. To jest jakiś zestaw czterech rzeczy. Używałeś tego chociaż raz?
Nie, bo chodzę na paznokcie do salonu, więc nie miałam okazji.
Okej. Nie wiem, jak wykonywane są kosmetyki u kobiet, w sensie u facetów wystarczy pudełko <laughs> tylko i się wyciąga i nikt nie patrzy na to. A u dziewczyn zawsze jest jakiś milion tu, takie, to.
Pudełko w pudełku, no to jest ładne.
Tak, tak, żeby było ślicznie. Dobra, trzy lakiery, rozświetlacz w żelu, ekstra bonus, pięć mililitrów.
Um, czekaj, o ile możesz się pomylić, dajemy ci trzy złote pomyłki.
trzy złote pomyłki, czyli nie jest...
pięć złote pomyłki rzeczy.
Czyli pięć złotych do wszystkich. Dobra, daję, że dwadzieścia złotych za jeden lakier, a to dostałeś w pakiecie ekstra, więc to kosztuje sześćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt przed promocją.
Aaaa!
Dobra, czyli zyskujesz jeden punkt. Jeżeli się pomylisz, to ja zyskuję punkt.
Dobra, a jak ja wszystkie trafię?
To dostaniesz ode mnie niespodziankę, jaką sobie wymyślisz. Tak.
Dobra, dobra, dobra. Czyli pierwszy odkładamy. Ale jestem dumny. O dziesięć groszy.
Wszyscy.
Już mi nogi latają ze szczęścia.
Dobra, druga rzecz. Nie otwieraj na początku, zgadnij co to.
Ładne. Nie będę czytał, bo widzę, że tu znowu może być napisane. Ładnie to wygląda. Ale to nie jest Tous, ta marka.
Nie, nie, nie.
Ale miś mi się kojarzy z Tous. Jak się czyta?
Ja nie wiem, toastus, wiemy o co chodzi.
Tous?
To ten miś, ta biżuteria, ale to nie jest biżuteria, to jest kosmetyczne, więc...
To, Tous. Kosmetyk. Mogę to otworzyć? Nie mogę otworzyć, muszę zgadywać.
Jak, jak już nie wiesz, no, nie wiesz?
<laughs> Nie wiem, jakie są kosmetyki. W sensie, to będzie rozświetlacz.
Nie, możesz otworzyć.
Puder.
Nie.
Wow!
Jeszcze nieużywane.
Ale fajnie to wygląda.
Fajne, nie? Bardzo ładne.
Czyli to jest paletka cieni?
Tak.
Bardzo ładnie to wygląda, nieużywane, lustereczko. Skąd ja mam <laughs> wiedzieć takie rzeczy? Wygląda ładnie.
Są podane dwie ceny.
Dobra, nie mów, nie mów, nie podpowiadaj, ja muszę...
Wiem, tylko nie wiem, którą cenę wybrać. Czy z jednego sklepu, czy z drugiego. Załóżmy, że uznajemy...
Pomiędzy, czyli jak na jednym pięćdziesiąt, na drugim sześćdziesiąt, to pięćdziesiąt pięć.
Dobra.
Nie mam w ogóle rozeznania w takich kosmetykach. Czyli będzie to czysty strzał na rozeznanie. Jest dużo tych kolorów, to jest każdy inny, tak?
Mhm.
Trzy jest trzy, sześć, dziesięć, czternaście, szesnaście, dziewiętnaście, jeden kolor, załóżmy pięć.
Nie zawsze ilość kolorów przekłada się na cenę. Ja wiem. To się tak...
<laughs> Kosztowało to osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie. Nie.
sto dwadzieścia.
Nie, no nie przesadzaj.
sześć dych.
E, nie.
Dobra, ile kosztowało?
Na jednej stronie czterdzieści pięć, na drugiej czterdzieści dziewięć, więc tak czterdzieści siedem osiem, jakbyś powiedział, to byłoby idealnie.
Kurczę.
No bo to nie jest droga firma, to jest taka sześciocyfrowa.
No ja nawet nie wiem, co to za firma, to nie ma nawet, nawet nie ma napisanego, jaka to firma.
Makeup Revolution. No i co, ale patrz, jakie ładne.
<laughs> No dlatego tak dużo dałem.
Czyli punkt dla mnie.
Ciekawe, czy dziewczyny wszystkie znają ceny. A ty znałaś, czy nie?
E, nie.
To jest...
Zamazałam nazwę, bo na początku myślałam, że inaczej.
Wiem, ale ja wiem, co to jest, bo to jest suchy szampon jakby.
Tak.
Suchy szampon się nazywa?
Tak.
Wiem, bo kiedyś o tym usłyszałem i myślałem, że to takie... A to wcale nie jest takie, jakbyś włosy umył.
Jest fajne bardzo.
Nie, to jest takie oszukaństwo, jakbyś się nie mył i psikał perfumami, że nie śmierdzisz. Kiedyś chyba kupowałem coś takiego i tutaj muszę strzelić mądrze, mam pięć złotych rozstrzału.
Aha.
czternaście dziewięćdziesiąt.
Nie. dziesięć, a na drugim trzynaście. Nie wiem, no to jest powalone.
No.
To znaczy zmieścisz się w przedziale cenowym, ale nie zgadłeś dokładnej ceny, przez co dostajesz jeden punkt.
Czyli dobrze.
Tak.
dwa jeden. dwadzieścia jeden.
Dobra, mamy coś trudniejszego.
To jest Foreo. I to tak... I to jest te z zimnymi takimi, czy nie?
Tak. Nie.
Pamiętam, mówiłaś mi kiedyś o tym. Mówiłaś, że to jest drogie.
Aha.
Tylko jak bardzo drogie? Tutaj te pięć złotych myślę, że nic mi nie da.
No nie bardzo.
trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Nie, masz drugi strzał, jako że to jest drogie i możesz tylko o pięć się pomylić.
czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Nie.
pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Nie, to była twoja ostatnia szansa. sześćset pięćdziesiąt.
Wow. No to było fajne, że tak bzz, ale sześćset pięćdziesiąt złotych?
<laughs> Trochę drogie.
No to fajne, jak robiłaś mi tak sześćset pięćdziesiąt złotych.
Kupiłbyś? Ja robiłam czasami takie spa i to no.
No wiem, no to robiłaś, no i to jest fajne, ale sześćset pięćdziesiąt złotych za...
Szczoteczkę do mycia buzi.
No.
Dobra cena jak na babskie rzeczy, wiesz, baby patrzą, <gasps> kupują, wydają pieniążki, ale wiesz co? Jeszcze masz dla porównania to, o czym mówiłeś, bo jestem ciekawa, czy zgadniesz tego cenę.
<laughs> O, to pamiętam, to było zimne, ciepłe, nie?
Tak, a dokładnie do czego to służy, opowiedz nam.
No do przykładania do twarzy. I to jakieś, że te zimne pewnie ci zamykają coś.
Ale to samo w sobie działa, czy coś potrzebujesz jeszcze, żeby to działało?
Nakładki.
Co to znaczy nakładka?
No taką wklejkę to wrzucałaś z takim żelem.
Nie, to się nazywa maseczka w płachcie.
No to, no czyli wkładka.
Wkładka.
No taką nakładkę, wkładkę.
Dobra, ma maseczka w płachcie. No i to włączasz i ustawiasz różne tryby, czasami jest tak jak mówisz, ciepłe, zimne. No i masujesz tym po twarzy sobie. No i to się właśnie otwiera, zamyka, jakimś jeszcze światłem cię to leczy, nie wiem. Ale musisz zgadnąć cenę tego. To się nazywa U F O.
U F O. Obstawiam, że U F O, dlatego że jest ciepłe i zimne, jest jeszcze droższe niż... To jak się nazywa?
Foreo Luna Mini.
Dobra, obstawiam, że U F O jest jeszcze droższe niż Luna.
No, trafne.
tysiąc dwieście złotych.
Dokładnie tak.
tysiąc dwieście?
tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
A yeah!
Jak to zgadłeś?
No bo to jak już kosztowało sześćset pięćdziesiąt, a to ma jedną funkcję tylko, że robi brr brr.
Ale tak idealnie.
A to ma jeszcze ciepło zimno. Dziewczyny za ciepło zimno i za brr brr to jeszcze więcej zapłacą.
Okej, dobra, bardzo ładnie, czyli dostajesz jeden punkt, a ja dostaję za Foreo jeszcze.
To do kieszonki idzie. To do kieszonki.
Weź, zostaw mi to!
Co do kielni idzie.
Ja w ogóle tego nie używam, bo mi szkoda na te maseczki. Opakowanie kilku maseczek kosztuje pięć dych. Dosłownie kilku, na kilka użyć.
A to tysiąc dwieście.
To. Jeżeli Foreo chciałbyś się odezwać i zaproponować mi jakąś współpracę.
To mi wyślijcie, a ja jej sprzedam.
<laughs> Przestań.
<laughs>
Dobra, masz kolejną rzecz. Coś takiego.
Krem do depilacji. To to czym golisz wąs?
Tak. No co? Każda baba goli wąs. Chyba że blondynki takie prawdziwe nie.
Jesteś oszukana?
Tak. Ty jesteś prawdziwy blondyn?
Nie.
No to ja też nie, no kurwa.
<laughs> Dobra, dobra. Podoba mi się, bo jest dwa jeden napisane, dwa w jednym.
On uwielbia dwa, dziesięć w jednym. Krem do dupy, twarzy.
Dobra, cena to jest dwadzieścia sześć złotych.
Nie, jedenaście.
To niedrogie.
To niedrogie.
Myślałem, że droższe są kremy do depilacji.
No zależy, które to jest jakieś tanie. Dobra, ale masz kolejne.
Czyli trzy trzy.
No właśnie, ale masz jeszcze takie coś. Wiesz, co to jest, bo używałam tego.
To jest do prostowania włosów?
Tak.
Heat brush. I to są najgorsze rzeczy u dziewczyn. Ostatnio dowiedziałem się, że prostownica kosztuje od pięćdziesięciu do stu złotych.
No taka tańsza, ale są też prostownice po pięć stów na przykład.
Więc taka rzecz może równie dobrze kosztować stówę i równie dobrze może kosztować siedem stów.
Ale to prawda, ja nie znalazłam ceny tego, więc jak coś, to jest cena, którą ja pamiętam, więc ją tak zaokrągliłam.
dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie, no bez przesady. Masz drugą szansę.
sto dwadzieścia dziewięć.
sto dwadzieścia dziewięć, nie, masz ostatnią szansę.
Jezu, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć bez przesady, sto dwadzieścia dziewięć tak skomentowałeś, że nie wiem, czy za dużo, czy za mało.
<laughs> No ja ci nie mogę powiedzieć, masz ostatnią szansę po prostu.
dwieście.
Nie, sto.
sto!
No, na początku myślałam, że z pięć dych, ale wydaje mi się, że ze stu to kosztuje. To jest takie...
Ja na początku myślałem, że jest sześć stów.
To nawet praktycznie nie działa. Co ty gadasz w ogóle? To prawie nie działa. Żeby tym wyprostować włosy, to ja muszę poświęcić dwie godziny chyba.
Nieważne.
Jeżeli ktoś ma taką szczotkę, to może dać znać w komentarzu, ile on kosztowała, bo ja mam w głowie sto złotych, nie wiem czemu. No bo jest takie, meh, że wyprostujesz z tym włosy, ale jakoś szału nie ma.
No myślałem, że wszystkie takie elektroniki są drogie.
Nie wiem.
Mówiłem, że albo pięć dych, albo siedem stów.
Tak jak prostownica zwykła. No dobra, ale masz na przykład takie coś. Tutaj dajemy ci zestaw tego, nie pojedynczy, tylko zestaw takiego czegoś.
Dobra, to w produkcji musi kosztować z pięć groszy pewnie. Więc w sprzedaży, zanim to przyleci od Chińczyków,
To już może jest pięć wałków w opakowaniu.
pięć wałków. pięć wałków za osiem złotych.
Zadychę zaliczam ci.
No tak myślałem, no to w produkcji musi kosztować naprawdę z dziesięć groszy, obstawiam.
Elegancko. Z jeden grosz i, i elegancko i sprzedaję.
To jest, to jest zajebisty biznes.
O.
Produkujcie wałki.
Rzadko kiedy ktoś używa wałków. Ja je kupiłam i tak... No nieważne, ale masz takie coś.
Wiem, co to jest.
To jest to fajne, co ty lubisz.
Znaczy ty to lubisz robić, ja to...
No zbierało.
O Jezu, jaki tłusty.
Koszt tego, takie pierdoły są na pewno dużo droższe.
Czyli ile?
Czyli szesnaście złotych.
Nie zgadłeś.
sześć siedemdziesiąt dziewięć. Już myślałem, że taka pierdoła właśnie będzie droga i że to jest zmyłka.
Nie, na Kokolicie. Jak coś, to są takie ceny, gdzie ja wpisałam nazwę i to jest pierwsze, co mi wychodzi na internecie, więc to, że na przykład w Rossmannie coś takiego kosztuje, nie wiem, dwie dychy, a ja nie wiem, ile to może kosztować w Rossmannie. Ja się boję, że zaraz mi wyjadą, że ceny Rossmannowe są pięć razy droższe.
A wpisz Rossmann.
A nie.
siedem siedemdziesiąt dziewięć.
Czyli osiem złotych. Opakowanie tego, już ci mówię, pięćdziesiąt sześć sztuk.
Opakowanie ilu? Kupowałem ci raz takie coś.
Możliwe.
I właśnie taką dużą, nie?
Mhm. Zgadujesz cenę przed przeceną, bo jest przecena teraz w Rossmannie, to jest cena z Rossmanna.
dwadzieścia pięć złotych.
Punkt, dokładnie dwadzieścia pięć.
<laughs> Ja myślałem, że na dłużej starcza, a nie, że droższe.
Możliwe.
Bo nie wiedziałem, że to częściej się zmienia niż once.
Jeden na cały dzień.
Tak myślałem.
Jezus Maria.
<laughs> Skąd miałem wiedzieć, no?
Pochwalcie się, ile chłopaków to ogląda, ile chłopaków tak myślało.
No jeden dziennie, daily. Na pięćdziesiąt sześć dni myślałem, czyli na jedna taka paczka <laughs> ci starcza na rok praktycznie pewnie. Tak myślałem, no co? Dlatego myślałem, że droższe.
Wow.
Nie hejtuj. pięć pięć. Gwiazdki. To są gwiazdki, że sypiesz sobie na... No.
Tak jakby. No do makijażu możesz sobie przykleić gdzieś.
Przykleić. Dobra, to jest znowu pierduła. dziesięć złotych.
Nie, około trzydziestu. Taki glitter, coś takiego.
Nie no, to jest bez sensu. Z tej firmy?
Tak, z Nyxa. Ja nie wiem.
I to jest znowu głupota, bo to pewnie znowu kosztuje w produkcji grosz, bo to są gwiazdki takie. Ale jedno takie pewnie starcza na pięć lat.
No nie wiem, ja rzadko to, raz tego użyłam. Okej, ostatnie dwie rzeczy ci dam. To załóżmy, że to jest, nie, nieważne jakiej firmy, ale ogólnie rzęsy. Ile kosztują sztuczne rzęsy?
Ile kosztują sztuczne rzęsy? Wiesz, kochana, to zależy od jakości.
No tak, ale takie zwykłe, sieciówkowe, rosmanowe.
To znowu jest plasticzek taki. piętnaście złotych.
Tak.
Równo?
Znaczy zależy, który rodzaj, ale ogólnie około piętnastu to się kręci. dwanaście, piętnaście.
Okej. Bo to plasticzek zwykły tak naprawdę.
Nie wiem, może i tak.
W sensie, no nie wiem, ja się nie znam. Wiem, że jest sześć sześć i to jest decydujący punkt ostatni. Jak się dobrze znam na cenach, ja byłem pewny, że to ja będę nic nie trafię.
I ostatnią rzeczą... Też myślałam, że będziesz bardziej taki głupi w tej sprawie, ale masz ostatnią rzecz i masz to.
Mm. To jest znowu głupota, prosty mechanizm, ale można znowu zarobić na ludziach. Czy firma ma znaczenie? Pewnie jakieś tam ma, ale...
Ale ja nawet nie wiem, jak, jak ta firma się nazywa, więc dałam tak normalną cenę zalotki.
Jaka to firma? Okej. Moje drogie, w tym momencie Kacper Błoński wygrywa odcinek. Cena zalotki dwadzieścia pięć złotych.
Jezus Maria, nie! Myślałam, że zgadniesz, bo ja bym ci zaliczyła, jakbyś powiedział dziesięć, piętnaście i dwadzieścia.
A dwadzieścia pięć nie.
Nie widziałam takiej za dwadzieścia pięć.
A za dwadzieścia?
No widziałam, więc dobra, możemy zaliczyć, bo jest pięć złotych w sumie. Czyli udało ci się wygrać ten odcinek, czyli jesteś babą.
Ostatecznie zostałeś Kacper Baba Błoński. Zgadłeś damskie produkty, na których popytu.
No to co? To powinnaś powiedzieć Kacper inteligentny, znający się na cenach babskich produktów Błoński.
A w tym momencie. Wow, jesteś niesamowity.
Okej.
Już wiesz, jakie możesz mi kupować prezenty. Na przykład Foreo jest bardzo fajną firmą.
Nie używasz.
Używam, tylko nie mam tych maseczek.
Dobra, weź, bo patrz jak wyglądamy jak głupki. I tak samo to, że wszedłem do tego pokoju, w którym jest taka łuna babskości. <laughs> Zgadywałem jeszcze produkty damskie. Strasznie dziwnie się tu czuję.
To do widzenia, idź na trening.
No, idę na męski trening. A wam jak podobał się odcinek, to stawcie łapkę w górę, skomentujcie. Jak są tu chłopcy, powiedzcie, czy zgadywaliście razem ze mną i czy wam też się udało. siedem sześć dla mnie. Uważam, że to jeden z lepszych wyników w Polsce.
Tak, gratuluję.
Dziewczyny, czy jesteście ze mnie dumne? Mam nadzieję, że tak. Zapraszam na kanał Julii.
Dziękuję za promocję.
Patrz. Tutaj, tu mój, a tu poprzedni lub następny filmik. Narka!
Swędzi mnie nos.
Pa, pa!